MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
I believe in him. You can do it, Toto.
Let's go! Siadam na ring! Uśmiech się. Idziemy! Idziemy! Esa wariaty!
Pomidor. <laughs> Prywatne rozmowy mnie tutaj nagrywają. Nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam. Pomidor. Proszę oglądać, zobaczycie.
W Suwałkach najlepiej. Cina teraz tak.
<laughs>
Dwa kolejne spotkania, mamy takie jakby tour, w którym wyjeżdżamy i jedziemy teraz z meczu do Nysy i będziemy grali kolejne też spotkanie, które jest dla nas ważne, jak zresztą każde. Ja się cieszę, że miałem okazję zagrać, że miałem okazję pokazać się z dobrej strony i wchodzę tak, staram się wchodzić na jakiś swój poziom i pokazywać jakąś dobrą grę.
Nie nagrywaj, gadam przez telefon. Gdzie poszliście? Dobrze? A, no widzę. Dobra, narka. Bracie, ja mam tu sprawę do załatwienia.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.